Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Shakesa. Co my tu mamy jeszcze do przelecenia? Broniliśmy się przed... A, nie, atakowaliśmy Arcela. Ping Pong to był morderca. Wikidajło na pięćdziesiątym piątym przegrał z Dziubingiem. Junghon, co tu jeszcze jest? Weisserzwerk, Kraster, Luffy Boy, znowu jakiś, jakaś zabawa z Luffy Boyem. My teraz mrokiem atakujemy jego ziemię. Ponikonik na dziewięćdziesiątym ósmym musiał się poddać, a Lisownik na setnym uzna wyższość Toperka. Tak jest, a Szczerbun jeszcze na czterdziestym piątym jest za słaby, chociaż jak widzicie idzie tu ostro, ostro, ostro do samego końca. Unik i to było to. Przykro mi Lufy, czasem szczęście sprzyja komuś innemu. Także tak to jest, moi drodzy. Hej Maćku, wbiłem siedemdziesiąty piąty, zaczęły się pupile. Polecam ci playlistę i odcinek o pupilach. Mogę dojść do gildii? Nie możesz. Siwy, witaj Maciek, fajne filmy, da jakieś porady do maga. Grać, grać i jeszcze raz grać. Witaj Maćku, mam pytanie, czy twierdzę, jak zrobię kamienią, kwaterę i tartak, to lepiej robić akademię czy skarbiec? Co wolisz, mój drogi? Naprawdę w twierdzy co kto lubi i co komu jest potrzebne. Ja idę w akademię, bo gonię się z expem. Ty się nie gonisz z expem, to graj sobie tak, jak ci wygodniej. Mój drogi. Zapowiedź moją gildię, bardzo bym prosił. Zapowiadam frytkarzy, kto chce frytki palić, niech sobie pali. Siemka Maćku, mam pytanie odnośnie Duke'a i Nobuny. Dlaczego przy ich nazwach nie ma kraju? Dlaczego tak jest i skąd oni są? Oni są z Niemiec, a wystarczy, że sobie tutaj... O, wyświetl w świecie gry. O, ciekawe. Bo jak zaznaczę, to mam. A generalnie jakbym odznaczył, to powinienem nie mieć. O, widzicie? Okej. Dlaczego nie mają? Bo nie mają zaznaczonego ptaszka. Daj mi jakieś fajne przedmioty, bo nie mam za dużo i tak w ogóle ty trochę biedny jestem. Bierz się za robotę. O, widzę, czarny gem poleciał, też dzięki. Siema, gratuluję, gratuluję, nawet dziękuję dwom palcom w Natalce i życzę, żeby Natalka miała jeszcze trzeciego palca. Gratuluję ci i dawaj jak najszybciej. Damy, damy. Dzięki. Grats for First trzysta. Dzięki, o proszę, German Elite. Dankeschön. <laughs> Syn Miś, tak jak mówiłem, piszę, ojeju. To jest za dużo tego, zostawię to na razie, to nie jest na odcinek na razie. Litwo, ojczyzno moja, ojeju. Chłopie, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, nie zmieściło ci się.
Co to? Był taki kiedyś serial, nie, serial, film polski. Co to? Ej, świeżo, pokaż do kiedy masz wierzchowca i eliksiry. Już za moment, ładnie się ogląda, gratulacje, dziękuję. To już jest moje, to już jest moje i to zostawiamy synu misia na kolejny odcinek. Mamy tu już za sobą wszystko, a teraz pokaż do kiedy masz eliksiry. Proszę bardzo, mój wierzchowiec jest lojalny do końca życia, nigdy już nie zginie. To jest chyba trzynastego grudnia, to jest chyba szesnastego grudnia, a to jest chyba trzydziestego lipca przyszłego roku. Ha. Tak jakoś to wyszło. Moi drodzy, co teraz mamy do roboty? Mm, zostały nam jeszcze tutaj pupile. Portale żeśmy capnęli, ale spróbujmy w takim razie zrobić kolejną wieżę, skoro jesteśmy tacy mocarni i mamy trzy i pół miliona. To czemu mamy sobie nie spróbować z osłem obfitości? Pupile zrobimy na samym końcu, powiem wam dlaczego, ponieważ to jedno jedzonko, które zostanie, to, to będzie już w plecaczku do jutra sobie czekać. Więc najpierw chcę zrobić wszystko na tym jednym ostatnim wolnym slocie, a później będziemy mm, później będziemy działać po prostu z pupilami i to jedno jedzonko zostawimy sobie już na jutro i zapchamy sobie cały slot, więc spróbujemy najpierw z wieżą. Jak widzicie, dziewięćdziesiątka poszła, a osiołek obfitości ma za duże obfitości, jemu to z pupy to złoto leci, czy co? Dziwne to zdjęcie wygląda. Ale może i z pupy mu leci. Któż to wie, co mu tam komu z pupy leci. <clears throat> Na razie wiemy, że jest to... O, osiemnaście baniek, to już było blisko, więc lada chwila on też pęknie, moi drodzy. Osiołek lada chwila też pęknie. Osiołku, mały osiołku. Dobra, moi drodzy, lochy. Mm, idziemy do strefy mroku. Kto teraz jest? E, znowu pan na zręczność, czyli pan zwiadowca scout. Spróbujmy go sobie dla zabawy, a może będzie Dywizjon trzysta cztery niechcący przez przypadek. Zobaczymy. Kibelek już wrzuciłem, bo kibelek od razu po północy wrzuciłem, żeby mieć tego jednego slota wolnego. To mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Mm, że wam tego nie pokazałem, ale już po północy chciałem mieć wolne miejsce, żeby klejnoty obrabiać, nie? A żeby nie było tutaj żadnej wtopy z tym. Dzisiaj po północy też wyrzucę od razu do kibelka item, żeby mi od razu się miejsce robiło. Oj, osiem baniek, to niewiele. Słuchajcie, to też jest zawodnik, którego jesteśmy niedługo w stanie naprawdę rozwalić. I to mi się podoba, to mi się podoba, moi drodzy, to mi się podoba, bo jesteśmy w stanie tutaj powalczyć i to ostro.
Człowiek guma. <clears throat> Szybko ten cyrk grozy nam idzie, już osiem na dziesięć. Jak tego zabijemy, będzie dziewięć na dziesięć i zaraz dziesięć na dziesięć i pójdziemy do trzynastego piętra, a tam już będzie masakra. Na początku jeszcze może nie, ale pod koniec już będzie masakra, a Easteros to już będzie po prostu Boże Narodzenie dwa tysiące dwudziesty piąty, zabity trzeci boss w Easterosie. <laughs> Okej, a moi drodzy, w ramach, a, w ramach przedłużania odcinka i specjalnych, ciekawych opowieści, moi kochani, mam dla was szokującą, wstrząsającą wiadomość z życia wziętą, z mojego życia wziętą opowieść o tym, co się wydarzyło dzisiaj. To jest naprawdę niesamowite, co się dzisiaj wydarzyło, ale dzisiaj wypiłem już dwie kawy. Koniec opowieści. Fajna opowieść? No, ludzie. Opowieść to opowieść, no. Ważne, że się podobała. Więc łapy w górę. Przypominam też, moi drodzy, że widzieliście tam na początku link do sto trzydziestego dziewiątego odcinka. Kto jeszcze go nie oglądał, zachęcam. Kto jeszcze nie zostawił łapki, naprawdę zachęcam, bo brakuje pięćdziesięciu łapek do tego, żeby było tysiąc. Nagrywam ten odcinek, zanim jeszcze publikuję ten poprzedni, więc może już jest ten tysiąc, ale jeżeli nie ma, to wejdźcie, proszę, sprawdźcie, czy wasza łapka jest. Jeżeli nie, dodajcie ją fajnie, naprawdę fajnie, pod takim wyjątkowym odcinkiem, w którym trzysetny level wbijamy na serwerze międzynarodowym jako pierwsi, żeby było też rekordowe tysiąc łapeczek, piękna, okrągła liczba. I będziemy walczyć dalej. No coś człowiek z gumą jest zgumiały. Nie wiem dlaczego jest taki niedobry, gumiasty. Ale niewiele brakuje, tam jakieś osiem baniek raz było, nie? Wszystko kwestia tego, czy Kunegundzie wejdzie dziesięć uników, czy nie, bo to tylko od niej zależy powodzenie tej misji. Oj, siedemnaście. Ewentualnie poczekamy jeden dwa levele i go rozwalimy później. Ha, ha, ha. dwadzieścia sześć. Ciągle dużo, ciągle pada i ciągle dużo. Ale to już tutaj ze zwiadowcem to jest tak, że już tutaj Kunegunda musi zrobić wielką, wielką robotę i albo ją zrobi, albo jej nie zrobi. Kunegunduś. I czy Kunegunda nam pozwoli wskoczyć na trzysta czwarty level, czy dalej będziemy dzisiaj na dywizjonie trzysta trzy? W sumie dywizjonu trzysta cztery nie ma, więc możemy zostać i na trzysta trzy. Ważna rzecz przed nami zaraz będzie, czyli pupile. Dobra, moi drodzy, chwilowo się poddajemy. Hmm, mamy jeden slot. O, dobra, tak na szybko tylko, żebym ja czegoś nie zapomniał. Robin Hood. Oczywiście od krytyka.
Oczywiście krytyk. Nie no, to jest po prostu za... Nie no, to, to jest walka w stylu e, idioci tworzą skrypty. Ani jeden krytyk nie wszedł, a na koniec zostało siedemnaście tysięcy healthu. Czasem po prostu ta gra jest przerażająca. Okej, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Na szczęście nie spadliśmy. Stop jeden nie trzeba było tutaj bić. Mamy przewagi te pięćdziesiąt punktów nad Mucką, jest dobrze. I brakuje nam dwieście siedemdziesiąt siedem czci. Skakujemy zatem w pupile, tylko jeszcze mamy... Teraz na co wydajemy? Teraz na zrękę wydajemy. Na wytrzymałość. Już mam dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, teraz do dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pędzimy. I idziemy do pupili. Moi drodzy, ważne pupile dzisiaj, czyli ogień. Mm, jest lepszy od ziemi, a gorszy od wody. Okej, gorszy od wody, ale lepszy od ziemi. Dobra. Lepszy od ziemi, czyli ziemia jest gorsza, a woda jest tutaj na lepszej pozycji. Okej. Co ja mam najgorsze? Światło zdaje się być najgorsze w tej sytuacji. Zatem zaczniemy od światła. Dzyńka sobie poradziła, przepałka, ptasior. I ptasior tutaj zakończył zabawę. O Chryste Panie, Nobuna Oda dwieście siedemdziesiąt cztery czternaście. O Chryste Panie, Nobuna Oda dwieście siedemdziesiąt cztery. Tego się, moi drodzy, nie da niczym wygrać. Tego się po prostu nie da niczym wygrać. pięć, dziewięć, trzynaście, szesnaście. Kurczę, można by to było zaryzykować. Ale boję się, że to może być słabe. dwieście siedemdziesiąt cztery. Ale on też trochę musiał potracić. Moi drodzy, co? No balls czy mamy balls? Mamy balls. Mamy balls. Nawet jak przegramy, to z godnym przeciwnikiem. Zobaczcie, Chomp osiemdziesiąt cztery, Ogniolot sto, Topesz. Topesz wygrał, Smoki trzydzieści osiem, zdechnie. Pirodliszka czterdzieści jeden, zdechnie, moi drodzy. Pokonaliśmy Nobunę. <laughs> Trzeba mieć jaja, trzeba mieć balls. <laughs> Pokonaliśmy Nobunę. Ale musieliśmy za to dostać expa.
To jest pomiń. sto osiemdziesiąt czci, moi drodzy, sto osiemdziesiąt czci. Zbliżamy się do słoneczka. Teraz by się przydało jakiegoś łatwego przeciwnika mieć. King Ringelding. dwieście sześćdziesiąt dziewięć czternaście. Gdzie ty jesteś, Kingu? King Rindelging. Tuż pod nami. <laughs> Kurde. Oj, jakby się przydało to wygrać, moi drodzy. Jakby się przydało. dwieście sześćdziesiąt dziewięć czternaście. Co ja tutaj mam do dyspozycji, moi drodzy? pięć, dziewięć, czternaście A, i dwieście trzydzieści dziewięć. Ale tu mam te mocniejsze pety. Dobra. W wodzie sto dziewięćdziesiąt osiem, ale mam piętnaście petów. Tylko że ten jest mocniejszy, a to jest mag. I ogień. dwieście czterdzieści cztery, on ma czternaście, pupilimy czternaście. Tu jest setka do setki. No dobra, moi drodzy, ogień na razie zostawimy, więc albo bols i ryzykujemy naszą dobrą ziemię. pięć, osiem, dwanaście, czternaście, tak? A w ogniu ile mam petów? Też czternaście, pięć, dziesięć, czternaście. Tu mam, tu mi też sześciu brakuje, a w wodzie mam piętnaście petów, czyli ziemia generalnie, czyli tu mam generalnie pięć procent lepsze staty u każdego. I tu mam trochę lepsze pupile. Moi drodzy, balls to balls. Złotko, płomiełas na setnym, przegrał. Dlaczego on nie ma straconych? Co na to mój dziubing? Dziubing, jaki krytykson! Dziubing, jesteś po prostu the dziubing, największy dziubing na świecie. Pilotliszka na pięćdziesiątym nie pokona dziubinga, nie ma szans, moi drodzy. Zdobyta cześć siedemdziesiąt pięć i to jest to. I mamy troszeczkę słabszego przeciwnika, Fuksela. siedem czci do Sunego. Fuksel jest chyba trochę słabszy. Jest. Fuszel, tak? To ten? Pupile. Fuszel, tak. Fuszel jest trochę słabszy, jak widzicie. czterdzieste trzecie miejsce. Dużo czci za niego nie dostaniemy, ale siedem na pewno. Eee, tylko teraz to trzeba dobrze rozegrać, bo mamy ziemię i ogień. W ogniu my mamy czternaście pupili i dwieście piętnaście poziom on ma. Co mamy lepsze? Ogień czy ziemia? Zaraz, moi drodzy, jeszcze ziemia. Co jest z tą ziemią? Bo ziemia jest chyba gorsza od ognia. Tak.
Ziemia jest gorsza od ognia, więc na tego przeciwnika wystawimy ziemię. pięć, dziewięć, tak. To będzie to ryzyko, które podejmiemy. Orzeszkun dał sobie radę. Ogniolot musi przegrać z Wikidajłem i przegra, <laughs> moi drodzy, przegra. I Smoki na czwartym też nie ma szans. Moi drodzy, to jest ten piękny dzień, to jest ta piękna chwila. Wchodzimy na top sześć w pupilach, <laughs> wyprzedzamy słoneczko. No, moi drodzy, ja nie wiem, to w każdym odcinku się dzieje, że wypadałoby znowu powiedzieć, że to jest wielki odcinek i wielki dzień. I wypadałoby znowu powiedzieć, bijemy rekord łapek, no ale nie możemy codziennie bić rekordu łapek. Mam nadzieję, że to docenicie też łapkami, a my tutaj zobaczmy sto dziewięćdziesiąt dwa trzynaście, będzie pięć zero, będzie pięć zero. W pupilach dzisiaj strategia nas nie zawiodła, rozegraliśmy to dzisiaj fantastycznie z wyborem przeciwników. W dwóch przypadkach okazało się, że trzeba mieć jaja i tylko nie poddawać się emocjom i to jest też zwycięstwo i tak oto wyglądamy. siedemdziesiąt punktów czci nad słoneczkiem i szóste miejsce, <laughs> moi drodzy, w pupilach. Teraz wam powiem jedną taką tajemnicę. Widzicie tam, że my lejemy tymi setnymi te pięćdziesiąte ich, nie? Za tydzień, za dwa będzie tak, że niestety tamte setne będą już, a my tu będziemy mieli pięćdziesiąte i oni nas będą lać. To w Shakesie w pupilach to jest taka decyzja, czy najpierw olać wcześniejsze i lecieć w późniejsze, to konsekwencją tego jest to, że na początku będziemy obrywać, żeby później wygrywać, czy robić tak jak ja robię, czyli wbijać, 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 żeby wygrywać, a później zobaczymy, co będzie, bo, bo powiem wam, że jest mała, malutka, marna szansa na to, że dam radę trochę tego nadrobić, tym, że teraz wygrywam te pięć zero prawie wszystko jak leci. Hmm. I karmię te pety, nie? A oni teraz mają tą stratę, więc im trochę gorzej te pety karmić. To jest ta szansa, że może uda mi się to nadrobić. Natomiast liczę się z tym, że później będę miał niestety plecy i to, że oni mają na przykład wyższe levele tych dalszych, prze-, przez to, że nie karmili tych wcześniejszych, może pokutować tym, że będziemy spadać w tych pupilach, ale na razie cieszmy się szóstym miejscem i iPhony jest troszeczkę, troszeczkę niżej i o to chodziło, moi drodzy, żeby było coś fajnego w tym odcinku i na pewno jest i na pewno wam się podoba. Mam zapchany plecak, więc już nic nie wykopię, nic nie zrobię, a nie chcę już tego ostatniego jedzenia marnować tutaj na tego pupila. Wolę sobie go zostawić na jutro dla pirodliszki. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, to łapki w górę, ja już was zapraszam jutro na kolejny odcinek. Trzymajcie się, hejka, pozdrówka i pa pa!